Ty, jest problem, czemu ja nie mam joba na I M S-ie? Coś tam mi się spierdoliło, nie mogę duty wziąć.
Jesteś zawieszony.
Eee, jesteś zawieszony do wyjaśnienia sprawy D T U.
O Jezu, to chodzi o ten, o tego psa!
Nie wiem.
O to sprawę, co jak zawieszenie?
pięćdziesiąt jeden pierwszy.
Ty, a czego? Jak za, od kogo dostałem? Kto mi w ogóle to wypisał?
Cały zarząd.
I M S zarząd.
Kurwa, no zara mnie chuj zastrzeli. No to co? Na akademię jeszcze marcfelem zdążę. Dobra, to póki nie ma akademii, to ich kurwa dręczymy marcfelem. Niech pierdolca dostaną ci medycy. Już są, ja już wiem, gdzie oni są. Oni są teraz w garażu, się szykują na akademię. Dzień dobry, czy ja mogę dostać plaster leczniczy? <laughs> O kurwa, tego człowieka mi brakowało. My chcemy plaster medyczny.
Idź ta kurwa stąd.
My chcemy plaster medyczny. Bardzo proszę. Jezu, pomocy! Ja chcę plaster medyczny.
Medyczny. My chcemy plaster medyczny.
Dajcie mi go.
Jeden plaster i wychodzę.
Jeden plaster i wychodzę.
Wyjdzie stąd.
To mi otwórzcie, dziękuję. Do widzenia.
Ty też, łysy, ty też.
Nie, nie spały, tylko nie spały, bardzo proszę. Niech mnie pani nie pałuje. Nie chcę mieć siniaka, bo trzeba będzie altacetem nasmarować. Siema, siema. Mój wujo dostał zawieszenie w I M S-ie. Za niewinność.
A co to za wyprawa do Ciechocinku?
Się pochwalić tylko tym, kurwa. Będzie się czymś pochwalić i się pochwalić tylko tym. Bo niczym nie będzie mógł. Na temu wielki to. Nie ma oni, kurwa. Ja nie wiem, czy będzie tak jak mówię, ale zobaczymy jutro, kurwa. Jutro, jutro będę mógł ocenić, kurwa. Jutro pojutrze, kurwa. Patrz, patrzcie to. Mówią to, co ja mówiłem, kurwa, oglądając na żywo. Nie ma chyba
Dzień dobry, ja byłem ciekawy, co temu panu się dzieje.
Dowiemy, kurwa.
Ty, to podczas akademii można byłoby zrobić jakąś balangę, kurwa, chlać na tym I M S-ie. Chodź, wuju, idziemy na bachę.